Hej, hej, witajcie. Pewnie zapytacie, gdzie ja jestem. Ogólnie nie nagrywam w pokoju mojej córki, ale jestem na takim małym skrawku, można powiedzieć, łóżka. I wiecie co? Wczoraj Rafał do mnie pisze, bo miałam drugą zmianę. Kasia! Termostat odpadł! <laughs> Nie można zrobić, wyregulować temperatury. Ani ciepła, ani zimna. Wyobraźcie sobie, córka kręciła. No i odleciało, odleciało. No to Rafał, nie wiem, czy wiecie, jak to funkcjonuje. Tam w środku jest taki mały, nie wiem, dzyndzelek, który trzeba wziąć, zdusić, żeby albo wyłączyć, albo całkowicie na maksa włączyć, więc ściągnął to wszystko tutaj. Ale ja wczoraj przychodzę z drugiej zmiany, szybko piszę e-maila do naszego hausmeistra. Całą sytuację opisałam, jak to się wydarzyło, no i na chwilę obecną nie możemy regulować nic. Skoro świt, telefon. Ja jeszcze taka trochę oszołomiona, w sumie planowałam troszeczkę dłużej pospać z tego względu, że dzisiaj idę na nockę. Więc nie nastawiałam budzika jak zawsze. Nie chciałam wstawać, chciałam się wyspać, bo potem nie muszę drugi raz się kłaść po południu i taką drzemkę sobie robić, więc ja sobie tak to wymyśliłam. No ale jak już mnie pan obudził wcześnie rano, on mówi, że za pół godziny będzie. To ja wyskoczyłam z łóżka, wiecie, jak poparzona. Dobra, mówię, okej, <laughs> nie ma problemu. Przyjechał, no i zaczął tutaj montować. Zamontował nowy jakiś termostat, taki dziwny. Żaden nie pasował, przyniósł tutaj 4 sztuki. Ten nie pasuje, ten nie pasuje, ten nie pasuje. Mówi, okej, mówi, to co ja tutaj mam założyć? No i wymyślił jakiś inny tutaj na śrubkę, dokręcił, przykręcił. No i jakoś funkcjonuje. Na razie, szczerze mówiąc, jest ciepły, nie wiem, o co chodzi. Powinien być już chłodny, bo jest na gwiazdkę. No zobaczymy, czy się całkowicie wyłączy, czy nie, czy to w ogóle będzie funkcjonowało. Sam powiedział, że jeżeli nie będzie takiego rezultatu, jak oczekujemy, to po prostu przyjedzie w przyszłym tygodniu i będą myśleć tutaj, bo ten gwint, który jest od tej rurki, Jest już tak stary, tak zniszczony, że nie idzie tego termostatu już tutaj przykręcić, dlatego on tutaj wymyślił taką blaszkę jakoś, żeby to w ogóle zamocować. W ogóle te grzejniki tutaj są tak stare. W kuchni już został wymieniony na nowy. No i sam stwierdził, że jeżeli nie da rady inaczej, to po prostu trzeba będzie wymienić cały grzejnik. No i tutaj te rurki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie mogę tylko powiedzieć, że na gwiazdce, czyli na tym stopniu, gdzie powinien być kaloryfer zimny, jest ciepły. No, nie wiem, nie znam się, nie jestem hydraulikiem, ale moim zdaniem, jeżeli jest coś wyłączone, no to powinno być zimne, prawda? No, dobra, zobaczymy, jak to dalej będzie funkcjonowało. Powiem Wam w przyszłym tygodniu, dlatego że w przyszłym tygodniu na weekend już jest Wielkanoc, więc nie wiem, czy to w ogóle wypali cokolwiek. Bo tutaj w Niemczech już w piątek jest święto, nikt nie pracuje, jest długi weekend, więc nie wiem, czy to w ogóle zafunkcjonuje w przyszłym tygodniu cokolwiek wymienić. No i tyle w temacie. W ogóle to dzisiaj planuję myć okna. Mam nadzieję, że córka sama sobie wymyje, bo już jest dorosła, skończyła 18 lat, więc może sobie sama czyścić okna już. Zobaczymy, czy to u niej będzie <clears throat> funkcjonowało. Dobra, to to zabieram, bo to już tutaj jest niepotrzebne. I w sumie idę do kuchni, bo tam będę myła okno i jeszcze planowałam umyć w salonie, w pokoju dziennym, jak kto woli, bo szczerze mówiąc, drzewa zaczęły pylić i wszystko jest żółte, jest okropne. No, ja w sumie nie myłam już dawno okien, chyba w styczniu ostatni raz myłam. Ja nie jestem zwolennikiem co tydzień mycia okien i patrzenia, czy ramy są czyste. Akurat jak już widzę, że są mocno przybrudzone, no i szyby brudne, no to zabieram się, ale ogólnie nie widzę aż takiej dużej potrzeby czyszczenia wszystkiego, jeśli chodzi o okna, bo tutaj w Hamburgu umyję okna i następnego dnia są brudne. Jest tak duże natężenie ruchu, że ten kurz po prostu w powietrzu jest i ten brud się cały czas unosi i nawet w mieszkaniu codziennie można odkurzać, myć podłogi i tak jest brudno. Sprzęt już mam. Uwielbiam go.
Naprawdę skraca czas pracy, jeśli chodzi o mycie okien i przypuszczam, że nie tylko. Firanka jest super, bardzo mi się podoba. Kosztowała naprawdę mało. Kupiłam ją w Temu, ale tak jak już wiecie, no w kuchni wszystko szybko się brudzi. Zresztą ściany tutaj też już są, no wołają o pomstę. No ale nie wiem, no jakoś na lato nie chce mi się ani malować już tutaj, ani nic kombinować. Myślę, że może na jesień, jak już się zrobi chłodno, zimno, brzydko, deszczowo, to wezmę pędzel i po prostu wymaluję te ściany. Albo coś z nimi trzeba będzie zrobić. Ale jeśli chodzi <clears throat> właśnie o tą firankę, to chciałam właśnie pojechać do tego sklepu, gdzie zawsze kupuję firanki i może coś nowego, fajnego, świątecznego bym wynalazła, bo i tak chcę tutaj umyć okna. Ramy są po zewnętrznej stronie totalnie czarne, więc myślę, że najpierw pojadę do sklepu, kupię tą firankę, bo jest przed 10. Ten czas, kiedy dzieci idą do szkoły, rodzice zawożą, odbierają, czy coś w tym stylu, już się skończył, więc mam czas do godziny 12, żeby nie było aż takiego dużego ruchu właśnie w piątki w Hamburgu, bo w sumie od 12 ludzie sobie już robią tak zwany tutaj Feierabend, czyli koniec pracy. Niektórzy oczywiście, nie każdy. No jeżeli ktoś ma nieregulowany czas pracy i ma taką możliwość, to sobie po prostu wcześniej kończy albo o 12, albo o 13. Więc o tej godzinie to wiecie, wszyscy startują do domu. Więc znowu zaczynają się korki, a w ogóle w piątki to jest standard tutaj. Więc ja sobie już tak przemyślałam, jestem już gotowa, więc <laughs> mogę sama wyruszyć właśnie do tego sklepu i zakupić może firankę, a potem się wezmę za to okno i w pokoju dziennym. Tak. A jeśli chodzi o tego tefala, to już próbowaliśmy smażyć łososia. Rafał już sobie robił tutaj na grillu pierś z kurczaka. No i powiem Wam, że czas oczekiwania jest naprawdę krótki. Naprawdę. No, tego się nie spodziewałam. Odmrażanie, tego typu rzeczy, no trwają tutaj Kilka minut, jeżeli coś trzeba było odmrozić, robiliśmy to w mikrofalówce, ale to trwało około pół godziny albo dłużej. A tutaj mamy kilka minut i już jest po sprawie i mięso już jest mięciutkie. No, a w ogóle to ogórki już się zakisiły, wow. <laughs> Cały słój. Oczywiście już jest trochę zjedzone, ale to nic. Ja uwielbiam takie świeże ogórki małosolne. A co Wam powiem, to zakupiłam nowy czajnik. No, u nas ja nie wiem, czajniki to szybko się psują, nie wiem, o co chodzi. Za często używane, czy jak. Tamten, który tutaj przywiozłam ze starego mieszkania, też chyba, nie wiem, po miesiącu czy po dwóch kaput. No tak samo ten, nie wiem. <laughs> Więc zakupiłam nowy. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał, z firmy Bosch. Później Wam pokażę, jak w sumie może kupię firankę. Albo w następnym vlogu, bo trochę dużo się tego już nazbierało, a w ogóle paplam i paplam. Tak jak zresztą zawsze. Wczoraj z pracy się ze mnie śmieli. <laughs> Mówi, że buzia to tobie się nie zamyka. No. Teraz przyuczam nową dziewczynę do pracy, także w pracy to na okrągło tłumaczę, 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 mówię, mówię, mówię. I w sumie już tak mi weszło w nawyk to gadanie, że czy przerwa, czy nie przerwa, gadam na okręta.
Udało mi się coś wybrać. Nie wiem, <clears throat> czy będzie pasowało akurat na tą rurkę. Sprawdzałam dziurki. Chciałam w sumie na tych tasiemkach kupić, ale niestety wszystko było za krótkie, na 1,40 m, a ja tutaj potrzebuję no 2,5, można tak powiedzieć, żeby to ładnie wyglądało. Ta jest akurat na 2 metry. Ona jest troszeczkę jakby za mała, ale w sumie mi tam pasuje, gdyż ma tą falbankę tutaj u góry, no i wygląda tak w sumie dość okazyjnie. Ale ta już nie będzie tak fajnie wyglądać, jeżeli ją zawieszę właśnie tutaj. W sumie jest troszeczkę chyba mniejsza, jeśli chodzi o wysokość. Będzie sięgała dotąd. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No nic nie mogłam w odpowiednim rozmiarze znaleźć, ale chciałabym mieć coś na zmianę, więc ta będzie do prania, a tą założę, potem znowu wymienię, tą do prania, tą założę i tak będę sobie właśnie jakoś radziła. Więc co? Trzeba się wziąć za mycie okna. Za chwilę Rafał pewnie przyjedzie z pracy, no jeszcze trochę. <laughs> Zdążę umyć, zawiesić, no i pewnie coś jeszcze przyszykować do jedzenia, bo jeszcze córka przyjdzie, ale wiem, że ona tylko na chwilkę wpadnie, bo idzie dalej do pracy na popołudniówkę. Myślę, że wyszło całkiem nieźle.
Jak myślicie? Na ile byście ocenili w skali od 1 do 10? No, jedno okno umyte. Chyba teraz zasłużyłam na kawę. Nawet Leon zasłużył na jedzenie. O. Wydaje mi się, że nie wygląda źle, wygląda całkiem nieźle. Nie jest ani za wysoko firanka, ani za nisko. W sumie w sam raz. Jak sądzicie? Pasuje tutaj? Trochę było ciężko coś wybrać. Tutaj w Hamburgu, nie wiem, no nie chce mi się jechać do centrum, żeby kupić jakieś firanki, tylko po firanki, zaznaczę, więc po prostu jadę do sklepu tutaj najbliższego, jaki oferuje właśnie tego typu tkaniny lub tekstylia. Nic innego nie mam tutaj do wyboru. Trzymajcie się, do następnego. A czajnik, no niestety będzie musiał trochę poczekać.